I już mam z tej strony Simon i dzisiaj gramy w Among Us. Pierwszy raz w Among Us. Więc doczekaliście się, drodzy widzowie. Tak. Jestem ten, co robi zadanie, czyli crewmate. Tu mam 0, 2. Co się stało? Jakieś światło słaba. A to potem najpierw 0, 2. A już jest. Chodźcie. Już? Nie. Nie. On napisał, cześć moi przyjaciele. Ru. To już ma na ru. O, podróbka paliona. Prawdziwy palion. Fake. Nie chcemy youtuberów <laughs> na odcinku. To panek widziałam. Mamy głos. Jest! Własny impostor. Wykradźmy w pierwszej minucie odcinka. Super. Dzień dobry ludzie, ziemnianie. Weźmy jakieś ubranko. Jakiś czapki ster. No, to są. Impostor. Memer. Ja to będę. Zapomniałem, że jestem impostorem, nie mogę robić tasków. Ale biegamy jak szybciej. Gonimy jednego z nich. Albo w sumie sabotaż. Z tego co słyszałem, to to. Przed chwilą robiliśmy. Idziemy szybko, szybko, szybko. Drogi królu. To nie mogę pójść. Nie! Dobra, zamknijmy tam drzwi, niech zostanie. To już jest. Już jest. Czekajcie, mogę sobie? Dobra, mogę wtedy chodzić. Już nie. Zamknięto. Zamknięto mnie, pomocy! O. To się. Jakie zebranie. To w ogóle nie. Chodzimy do Dobra. Wygraliście, ludzie. Już wiedziałem, że on ma. Red set. O, zielony też się nazywa. Jasiu. O, nie, Jasiu, Jasiu. Crewmate. Jaki czerwony słodziak, patrzy na tego słodziaczka. Idziemy. Weapons. Idziemy. Czemu ty zielony być? Dobra. Niech się dzieje. Ło! Przesyłamy tajne dane do swojego komputera. Tam na strzałki mi pokażę, to tam muszę pójść. Idziemy. Wszyscy tu się zebrali w ogóle. Co? Czy nam drzwi zamknął? Ej! Czy on sfejkował taska? Czy... Gdzie? Czemu czy ktoś go zrobił? Nie no, ludzie, zamknięto nas. O, co to? Portfelu coś się stało. Za szybko. O! Nie takie trudne mi się wydawało. Kolejne zadanie. Wyszukiwanie elektryka. Więc ja się trzymam z zielonym. Zielony mam nadzieję, że mnie nie zawiedzie. Więc tak, pyk. Cyk. Cox. Cox. Nox. Rox. Trzymam się od tego. Znaleźć. Gdzie? Gdzie? Lo. Ktoś tam. Ludwik wyszedł z gry. Nie ma dowodów. Skip. Harry. Nagrywam. Ja też. Ja też. Nagrywam. Ja też nagrywam. <laughs> Jak mi nie wierzycie, to jesteście głupi. Ten gościu. Dobra. Ten znów na tego, ten na tego, to zobaczmy, czy Harry to jest ten zły. No to.
Idziemy. Chyba wszystkie zadania zrobię. Ten do tego, ten do tego, ten do tu. Ojoj, ojoj. Otwieraj! Proszę! Kolego, co ze nas? Co się stanie? Co zrobimy? O! Idziemy tu. Czy to się zabrało? To czemu mi wyszło? O. Teraz tam, czas pójść. Może to impostor nas ma. Co, wszystkie taski? I wszystkie, co to jest? Muszę uciekać od wszystkich, których widzę. Gdzie znowu? Gdzie jest? Uciekam. O! Nie. Nie. Gdzie? Security. Ej, ktoś mi na security obserwował, ale czekajcie. Też być. Bo tak, ten nie. Kurde. To mi. Bo tak, ten nie. Nie, to jest raz. To jest on, to jest on, to jest on. Bo my się razem trzymaliśmy wszyscy. No jak na mnie? Dlaczego? Czemu na mnie? Kto to robił? Kto to wymyślał? Widzowie! O, jaki słodzio. Jeszcze przy tobie. Uuu, impreza! Jakie to słodkie! Dobra, aha, mam w sumie 0 zadania zrobione. Tu stoi! Dobra. Wszyscy tu są, jest wesoło. Aż do pewnej chwili. No co? Czemu? Siema. To. Co? Czemu nie mogę kliknąć? Niestety przeze mnie jedna. Przez nich wszystkich ja zginąłem.
Jasio jest. Okej. Jasio jest. Jak nie Jasio, to ty. Jasio jest. Nie, nie, to nie jest Jasio. Dobra, czekamy. Jasio, głosuj. Jasio, Jasio, ej, no Jasio. Jasio, halo. Głosuj, Jasio. To na niego zagłosuj, jak cię wkurzył. To nie ja. Zaufajcie, mógłby jeszcze napisać. Jasio, głosuj! Jasio, głosuj! Głos. Obiecuję, że to nie ja. Wszyscy... Czemu on na zielonego głosował? Jasio łaska. Jest! Jasio był. A ja byłem blisko Jasia. Wygrana. Dobra, dajmy sobie tę inną czapeczkę. To. Tak. O, tego. Tak. Co tu się stało? Co? On lata! Latający Jasio. O, to jest Jasio. Ale fajnie się z nimi gra, ludzie. To się Freeze nazywa XD. Crewmate. Gdzie nasze zadania? Mówię ci. Dobra, to mamy. Więc dobra. What the fuck? Zajmie. Co? 5 godzin! O, godziny. 3,5 godziny! O, sekundę. Jelo. Tam muszę pójść. Więc strzałka wskazuje. Jeśli myślicie, że gram na tablecie albo na czymś, to nie, patrzcie. Myszka. Koło voting. To jest myszka. A zdążę napisać bardziej. No, tak. Jak nie piszę, to Harry. Czekajcie. Kick Harry. Gdzie ty, Harry, jesteś? Wszystkich pobijemy. <laughs> Bijemy wszystkich. Czemu ja ich biję w ogóle? Dlaczego? Wszystkich poza... Co to znaczy? Dobra. Go jeszcze bardziej ubiję. To freeze. Kick freeze. Trzeba zabić freeza. Freeze. Kick. Dotąd. Zabijmy go.
Zrobimy film. Czarny? Nie! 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 To nie ja. To nie ja. Serio? Tak, to nie ja. Dobrze. Aha, bo ja nie głosowałem. O kurde. Kurde, bo ja nie głosowałem. Jezus. Jaki ja głupi. Utrudniłem im jedynie. I co? Czemu ja to robię dla siebie i dla mojego kanału? Jaki? Ja się. A ja. A myślałam, że nie głosował. Jasio, co chcesz, Jasio? To jest podejrzany. <laughs> Albo o, ten też jest podejrzany. Ci to są podejrzani. Ci, ta, to. O. Wygrałem! Więc słuchajcie, tym akcentem, tym wesołym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subskrypcji, jeśli tego jeszcze nie zrobiliście. A ja się z wami żegnam. Pa, pa!